W ten piątek, 11 kwietnia, zawitała do Sonarii nowa aktualizacja. Mamy do omówienia wydarzenie wielkanocne, nową kreaturę, remodel, a także kilka dodatkowych informacji z serweru Discord Sonarii. Jest o czym opowiadać, więc jeśli jesteście zainteresowani tym tematem, to zapraszam do oglądania. Zacznijmy od Wielkanocy. Od razu po wejściu do gry rzuca nam się w oczy wielkanocna ikonka w prawym dolnym rogu oraz nowa waluta. Możemy zobaczyć, że event będzie trwał aż 27 dni. Po kliknięciu ukazuje się nam panel podobny do walentynkowego. Nawet działa na identycznej zasadzie. Biegając kreaturami zdobywamy punkty. Na jednej możemy maksymalnie zdobyć 200. Na ekranie macie wytyczne, które należy zrobić, by zdobywać punkty, a także macie ich tłumaczenia. Po przebiciu danego progu dostaniemy paletę, stworzenie, pluszaka albo też element. Tak samo jak w walentynki, niektóre kreatury można zdobyć po rebircie, czyli zresetowaniu paska, co skutkuje koniecznością zbierania punktów od zera. Mimo zalecanych dwóch resetów polecam zrobić ich więcej, ponieważ w kolejnych tygodniach możemy spodziewać się Verdanta, a także innego stworzenia, do którego przejdę na koniec filmu. Skoro pasek punktów mamy już omówiony, możemy przejść do sklepu eventowego. W razie gdyby było nam mało jakiejś palety albo elementu, możemy go na spokojnie kupić w sklepie. To samo tyczy się pluszaków, a także gatunków. Co mnie zdziwiło, to fakt, że bez robienia resetów możemy na spokojnie w sklepie kupić Buffalopi czy też Grysalmoga. Szczerze to nie wiem, czy tak ma być, ale raczej tak, skoro do tej pory tego nie zmienili. Jednak na Verdanta w tej formie bym nie liczyła. W każdym bądź razie, gdy wejdziemy już do gry jakimś stworzeniem, możemy zobaczyć różne wielkanocne ozdoby, takie jak jajka albo na przykład kamienne króliki. Warto też wspomnieć, że w związku ze zbieraniem wcześniej wspomnianych punktów pomaga nam minigierka, która powraca z zeszłego roku. W wielkim skrócie polega ona na zbieraniu i zanoszeniu do koszyka czekoladowych jajek. Jajka respią się tylko na terenie bagien. Z racji, iż ten teren jest dosyć spory, pokażę wam kilka miejsc, w których udało mi się je znaleźć.
Wydarzenie wielkanocne oferuje dużo gatunków do zdobycia. Jednak ja skupię się na nowym, jakim jest Convarlia. Możemy go zdobyć tak samo jak inne gatunki wielkanocne. Albo przez wbicie progu punktów, albo przez kupienie. Jest on lądową, fotomięsożerczą czwórką. Pewnie niektórzy z was pomyśleli sobie, kurde, on wygląda jak skunks. No cóż, w zasadzie taki był cel. Sam twórca gry potwierdził, że ta kreatura jest bazowana skunksem. Jednak ja dodatkowo widzę połączenie dwóch stworzeń, skunksa i lotopołanki. Między przednimi kończynami a tułowiem jest swojego rodzaju błona, zrobiona ze skóry. Dodatkowo w umiejętnościach pasywnych ma soft landing, inaczej miękkie lądowanie, co sprawia, że nasz kwiecisty skunks wygląda, jakby szybował niczym lotopołanka. Od najmłodszych lat Convarlia może także wspinać się po ścianie. Od razu ma także coś takiego, czym jest Poison Area. Po kliknięciu umiejętności obszar zatrucia na kreatury, które są w pobliżu nas, narzucamy truciznę. Gdy Convarlia jest już nastolatkiem. Jest trochę większy i odrobinę bardziej szczegółowy. Dodatkowo łodygi przy jego błonach zdobiące go są większe, a także pojawiają się na nich pączki. Na tym etapie wieku nie dostaje żadnej nowej umiejętności. Warto też dodać jedną bardzo istotną rzecz. Niestety, ale nasz skunks nie radzi sobie za dobrze w wodzie. Więc lepiej, żeby nie przyszedł wam do głowy plan, żeby uciekać nim do wody. Gdy Convarlia jest już dorosły. Jeśli chodzi o umiejętności, które wykonują się na klik, nie dostaje on żadnych nowych. Wizualnie za to znowu robi się troszkę większy, dostaje trochę więcej futra oraz ma coś na zasadzie rogów z łodygi. Rogów, które również są zdobione białymi kwiatkami, tak samo jak łodygi między błonami. I tu chciałabym bardzo pochwalić twórców. Naprawdę widać to, że gra się rozwija. Gdy zwierzę się porusza, te łodygi służące za ala rogi nie są sztywne. One faktycznie się ruszają. Niczym faktyczne kwiaty, które gdzieś zwisają i jednocześnie są w ruchu. Jeśli chodzi o dymorfizm płciowy naszej nowej kreatury, różnią się tym, że samica ma trochę więcej futra koło ucha. Najwyższa pora na animację. Tak Convarlia się tarza.
Macie także animację jedzenia. Następna jest animacja strachu. Osobiście uważam, że animacja agresji jest najciekawsza. Skunks macha ogonem, jakby chciał nim uderzyć, a następnie staje na tylnych łapach. Za to najsłodszą jego animacją jest leżenie. Konwalia kładzie się na brzuszku, po czym nakrywa się swoim własnym ogonem. Niczym kołdrą. A siedzenie jest takie dosyć neutralne. Mogłabym powiedzieć, że siedzi trochę jak kot. Teraz zaprezentuję wam dźwięki, które wydaje nasz skunks. Na koniec, jak zwykle, zostały nam statystyki oraz head tanking. Stwierdziliśmy, że nasza kwiatkowa kreatura zmierzy się z Nyctoksonem. Pomimo tego, że Konwalia od swojego przeciwnika ma mniej HP, mniej damage'a i waży mniej, walka była niemalże równa. Uuu, napierdzielanka. O, dostałam jakiegoś boosta. Quick coś tam. Jak tam twoje HP?
39, ale 56 trucizny.
56 trucizny?
Tak.
No to kurczę, nieźle. Pomimo posiadania także mniejszej ilości staminy, nasza nowa kreatura jest szybsza od Nyctoksona. Pamiętajmy też, że w przeciwieństwie do rywala potrafi się przede wszystkim wspinać, a także po utraceniu danej ilości HP tworzy za sobą toksyczną ścieżkę. Akurat gdy chcę znaleźć ludzi, którzy mnie zabiją, to uciekają ode mnie wszyscy. No halo, co to za polityka, przepraszam bardzo. Jednak jeszcze przed tą ścieżką dostaje coś takiego jak Quick Recovery, czyli inaczej mówiąc szybki powrót do zdrowia. Gdyby tego było mało, dodatkowo Konwalia gryząc przeciwnika nadaje mu 2,5 trucizny. Za to gdy rywal go gryzie, dostaje również 2 trucizny. Również blokuje truciznę o 40%, a także połamane kości o 20%. Wydaje mi się, że temat naszej nowej kreatury wyczerpaliśmy już maksymalnie. Możemy więc przejść do następnego elementu odcinka. Remodel Flixlita. Tak jest, nasza mała gwiazdeczka z Galaxy Gachy doczekała się w końcu remodelu. Dosłownie wygląda jak stara wersja Flixlita, tylko że z większą ilością dodatków. Nie mówię, że to jest źle, ja się bardzo cieszę.
Pomimo tego, że jego kolorystyka została zachowana, paletka uległa lekkiej zmianie. Na pierwszy rzut oka, podczas dreptania, Flixlit może wydawać się trochę szybszy. I w zasadzie to nie jest złe spostrzeżenie. Przed remodelem jego szybkość chodzenia wynosiła 18, sprintu 134, a latania 54. Teraz jego prędkość chodzenia została podniesiona aż o 10 jednostek. Za to prędkość latania i biegania praktycznie się nie zmieniła. Jak już zahaczyliśmy o temat latania, pokażę wam, jak się porusza podczas lotu. Gdy szybuje, lekko pomachuje sobie skrzydełkami, tak samo jak jego stara wersja. A jeśli chodzi o obecny pełny lot, moim zdaniem jest on teraz bardziej poważny niż poprzedni. Przede wszystkim skrzydła mają teraz większy zakres ruchu. Uważam, że fajna jest też animacja nurkowania, ponieważ gdy nasz Flixlit spada w dół, co chwilę robi beczki. Odnośnie latania ma także Sonic Wings, które pomaga mu zawisnąć w powietrzu. Stary Flixlit od razu po wejściu do gry mógł postawić 4 norki. Nowy zaś może postawić tylko 2, ale dodatkowo ma umiejętność Dazzling Flash, inaczej błysk. Po remodelu wychodzi na to, że jest trochę lepszym pływakiem. Umiejętność dartowania nie zmieniła się, jednak z nurka 3 został podniesiony do 5. Na dodatek ma także zwinnego pływaka. Teraz, gdy dorasta do wieku nastoletniego, dostaje więcej żółtych ozdobników. Najbardziej to widać po skrzydłach. Nawet ma coś na zasadzie a la brew, które miał stary model. Na tym poziomie wieku nie dostaje żadnych aktywnych umiejętności. Ostatnią dostaje, gdy jest w pełni dorosły i jest nią oczywiście oddech. Aby zakończyć temat umiejętności, wymienię pozostałe pasywne zdolności naszej gwiazdki. Siła w liczbach, pół defensywnego krwawienia, atak krwawienia 1,5, ostre zęby i na koniec blokowanie trucizny 45%. A, no i w aktywnych umiejętnościach ma także złodzieja jajek. W statystykach głównych również nastały małe zmiany. Po remodelu ma o 100 punktów życia więcej, mniejsze obrażenia bazowe, ponieważ ma 85, dorasta minutę dłużej i waży o 50 jednostek więcej. Zanim przejdziemy do animacji, dodam, że w przeciwieństwie do starej wersji nie posiada dymorfizmu płciowego. A więc, animacje. Najpierw jedzenie i picie. Tak wygląda tarzanie. W animacji agresywnej, w starym modelu, idealnie widać to, jak pałeczki przy głowie robią za brwi. Wygląda, jakby je marszczył ze złości. Niestety, ale w nowym modelu tego aż tak nie widać. W animacji strachu starego modelu również coś podobnego występuje, w przeciwieństwie do wersji po remodelu. Na koniec mamy siedzenie oraz leżenie.
Jeśli chodzi o Flixlita, to byłoby na tyle. Dajcie znać, co myślicie o nim i czy podoba wam się jego remodel. Wcześniej wspomniałam o nowej kreaturze, która również ma zostać dodana z okazji Wielkanocy. Twórca nie powiedział, jak się nazywa, ale znamy już jego wygląd. W zapowiedzi na Discordzie dodaje, że jest inspirowany podlistnikiem białawym. Nie mam zielonego pojęcia, skąd biorą takie zwierzęta. Ale jest to dosyć ciekawy koncept. Oficjalnie zostanie dodany 18 kwietnia. Ze spoilerów mamy także zamysł nowego Trade Realmu. Jak widać, ma być o wiele bardziej rozbudowany niż jest teraz. Jak możemy zauważyć, po wejściu w dane pole wyświetlają nam się na dole dodatkowe informacje. Aukcja i oferta. Jak widać, opcje, które mamy do tej pory, są w tym zamyśle dalej. Więc wychodziłoby na to, że obecny sposób tradowania się z ludźmi wcale nie idzie w zapomnienie. Po prostu doszły nam dodatkowe możliwości. Ostatnia jest mała poprawka w Fueginlia. Jeśli pamiętacie mój film o tej kreaturze, pewnie też wiecie, jak się tarzał. Nie wiem, no ja tu T-pose widzę. Aktualnie Fuegin już nie T-posuje, a po prostu stoi w miejscu. No dupa, no nic nie robi. Więc twórcy stwierdzili, że tak rozwiążą ten problem. No cóż, każdy ma jakieś tutaj swoje pomysły na rozwiązanie danego problemu. Jakieś to tam rozwiązanie niby jest. W sumie to głównie jest wodna kreatura, więc czego tu więcej od niej chcieć? No nic. W każdym bądź razie to byłoby na tyle. Do usłyszenia w kolejnym materiale.